Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Szkaradowo. To jest miejscowość położona dwanaście kilometrów od Milicza, a odbywa się tutaj dzisiaj wręczenie nagród dla uczestników lotu Magdeburg z oddziału Milicz, jak również aukcja gołębi Matiasa i Norberta Warzecha z Niemiec. Jesteśmy tutaj o godzinie dziesiątej trzydzieści. Za chwilkę się zacznie wręczanie nagród, a później o godzinie trzynastej po tych wszystkich dekoracjach zwycięzców zaloty odbędzie się aukcja gołębi doktora Warzechy, które tutaj właśnie znajdują się w tych klatkach. Impreza ta jest organizowana tutaj cyklicznie, tutaj zmieniają się tylko nagrody, za jakie loty będą wręczane, natomiast też się zmieniają gołębie, które są licytowane. W latach poprzednich były to gołębie różnych hodowców, a w tym roku jest tutaj czterdzieści gołębi doktora Warzechy. Widzimy tutaj koledzy licznie przybyli, część jest jeszcze na dworzu, ale wśród tych, którzy tu przybyli, spotyka się wiele znanych nazwisk, jest między innymi Dominik Panarski, Radosław Małolepszy, Arek Konieczny, kolega Andrzej Lis, jak i wielu, wielu innych hodowców znanych nam tutaj w sporcie gołębiarskim. Tam widzimy jest scena, za chwilę tam rozpocznie się impreza, będzie to prowadził prawdopodobnie kolega Bogdan Michalak, który jest jednym tutaj z współorganizatorów tej imprezy, ale całą imprezę tak firmuje, organizuje zarząd oddziału Milicz. Także będziemy się starali tutaj tą imprezę dla kolegów wszystkich na bieżąco wszystkich relacjonować. A dzisiaj jeszcze zobaczmy, jak tutaj wygląda. Aha, przy okazji jeszcze tej imprezy odbywają się takie targi jakby akcesoriów hodowlanych. Tutaj widzimy stoisko, na którym można kupić produkty firmy Herbox, jak również firmy Beyersa. Także na razie zakończymy, a resztę będziemy, jak się nazywa, kolegom na bieżąco, kiedy to się wszystko zacznie, relacjonować.
Serdecznie na estradę gospodarza, prezesa oddziału Milicz, kolegę Mirosława Zająca.
Zaczęła się impreza. Tak jak przywitał wszystkich gości kolega Bogdan Michalak, teraz będzie przemawiał, będzie witał gości kolega Zając.
Dzień dobry Państwu, serdecznie witam wszystkich na czwartych już targach gołębi pocztowych w Szkaradowie. Witam zarząd okręgu, przedstawicieli zarządu okręgu Wrocław. Witam wszystkich kolegów i koleżanki z oddziałów, które nam sprzyjają. Witam wszystkich, którzy są zainteresowani tą imprezą. Proszę Państwa, widzę, że frekwencja dopisuje, to znaczy, że e, trzeba robić takie imprezy, że jest taka potrzeba. Ale proszę Państwa, takie imprezy możemy robić tylko i wyłącznie dzięki sponsorom, których banery tutaj widać. I oni naprawdę dużo nam pomagają i są cały czas z nami od wielu, wielu lat.
Chciałbym, żeby marzenia wszystkich o zakupie materiału, dobrego materiału się tutaj dzisiaj sprawdziły. Są to gołębie od pana Warzechy, którego też serdecznie witam, jest tutaj na sali, on zostanie za chwilę przedstawiony. Można z tym hodowcą porozmawiać, zapytać się o materiał, który jest wystawiony, który jest do kupienia. Życzę wszystkim udanej zabawy i spełnienia marzeń, by zakupy, które dzisiaj tutaj poczynią, przez wiele, wiele lat dawały dużo radości. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Koledzy, może ja wywołam tutaj do tablicy niektóre nazwiska, żebyśmy zobaczyli, dzięki komu możemy tutaj właśnie tą imprezę przez kolejne lata kultywować. Zapraszam serdecznie przedstawiciela firmy Versele-Laga na Polskę, kolegę Pawła Kozła. Zapraszam serdecznie właścicieli firmy Patron, panów Winiarskich, juniora i seniora Jerzego i Damiana. Serdecznie zapraszamy. Serdecznie zapraszam szefa pionu sprzedaży firmy Renault Nawrot Długołęka, kolegę Jarosława Kowalskiego. Oczywiście przedstawiciela i szefa naszego okręgu, prezesa Edwarda Ziobrowskiego. Serdecznie zapraszam. Poproszę też tutaj do nas kolegę Norberta Warzechę i Janusza Jakubczyka, hodowców niemieckich, którzy tutaj dzisiaj zaszczycili nas swoją obecnością. Janusz, proszę z kolegą Norbertem tutaj do nas, żeby wszyscy koledzy widzieli kolegę Norberta, żeby mogli w kuluarach usiąść przy dobrej kawie, zapytać o ten materiał do dalszej hodowli, no i wymienić wszystkie poglądy i spostrzeżenia. Proszę serdecznie o brawa. Koledzy, to właśnie dzięki tym sponsorom może się odbywać cykliczna ta nasza impreza. To są główni goście i gospodarze. Tak jak prezes oddziału wszystkich witał, ja jeszcze raz powtarzam, wszystkie zarządy ościennych oddziałów, naszych partnerów lotowych z oddziału Odolanów. Program mamy napięty, także będziemy musieli szybko i sprawnie to wszystko przeprowadzać.
Proszę o gromkie brawa, to są ci najważniejsi. Później przy dekoracji lotu Magdeburg będzie okazja, żeby im w sposób szczególny podziękować i uatrakcyjnić tą naszą całą imprezę. Ja panom na razie serdecznie dziękuję. Wszyscy ich teraz znamy, można pytać, można rozmawiać. Ja wkrótce, pokrótce przedstawię program. Za chwileczkę, dosłownie za chwilę, proszę o przygotowanie się naszych serdecznych kolegów z oddziału Odolanów, z którymi mieliśmy przyjemność i w tym sezonie, i w poprzednim wspólnym transportem lotować i rywalizować. I z tej rywalizacji będą rozdane właśnie trofea i nagrody dla tych najlepszych. O godzinie jedenastej zero zero odbędzie się rozdanie nagród rejonu lotowego oddziałów Trzebnica, Trzeszów i Żmigród. Także naszych serdecznych kolegów i przyjaciół z sąsiednich oddziałów z okręgu Wrocław. O godzinie jedenastej trzydzieści kulminacja tej praktycznie uroczystości, bo wiadomo, całym motorem napędowym jest lot Magdeburg i on, dodając tutaj te poszczególne dodatki, daje tą atmosferę. jedenasta trzydzieści rozdanie tych właśnie pięknych nagród i sponsorowanych, i pieniężnych, i rzeczowych dla najlepszej dziesiątki w najlepszych seriach i najlepszej dziesiątki w pojedynczych zwycięskich gołębiach. O godzinie trzynastej rozpoczniemy aukcję trzydziestu dziewięciu gołębi z hodowli Norberta i Matiasa Warzechów. Cena wywoławcza każdego gołąbka dwieście złotych, postąpienie pięćdziesiąt złotych. Myślę, że gołębie, tak jak widzicie, są świetnie utrzymane, w dobrej formie. Cena bardzo przystępna. Kto jeździ na zachód, wydaje euro, wie, że pięćdziesiąt euro to dzisiaj ciężko zapukać, już nie liczę paliwa i innych kosztów, także nie ma tu w tym wielkiego marketingu. Na nasze życzenie w tamtym roku nam się nie udało, bo hodowla państwa Warzechów nie jest jakąś ogromną hodowlą, nie była gotowa na to. W tym roku specjalnie wypuścili taki ląd właśnie żniwny, jak ja to nazywam, czerwcowy, gołąbki w większości pospierzane i dzięki temu z całego rozpłodu po kolei jak z par, praktycznie w większości po dwa młodziaki będzie można nabyć. Kilka informacji o targach. Po mojej prawej stronie bufet pani Uli, Eli i, i Ani. Serdecznie zapraszam. Pyszna zupka, pyszna kiełbaska, kawa, ciasto, kto sobie co życzy. Także po mojej prawej stronie przeurocza pani obsługuje tutaj loterię fantową. Praktycznie każdy lot wygrywa.
Wszystkie nagrody, wiadomo, wszystkie nie są wystawione, bo by było to niemożliwe, bo by zajęło nam tutaj jedną trzecią sali, ale naprawdę tych, tych nagród, jak tam widać na wywieszce, jest prawie sto pięćdziesiąt. Jeżeli komuś by się, nie daj Boże, trafiły trzy losy puste, chociaż mało możliwe, to może te trzy losy sobie zrealizować w bufecie i wtedy już jedzonko ma gratis. Jeżeli Państwo wchodzicie od parkingu, po prawej stronie w korytarzu jest bufet u pana Jana. Tam można, że tak powiem, te trunki troszkę na wyższych obrotach, czy ktoś ma ochotę na piwko, czy na jakiegoś małego drinka. Buf bar jest tam przygotowany. Pan Jan wczoraj widziałem, miał świeże zaopatrzenie, tutaj tiry przyjeżdżały, także nie ma problemu. Serdecznie tam też zapraszam do kolegi Jana. Przy wejściu, tutaj w tych wejściach, w tych dwóch drzwiach, zaraz te drugie będą także uruchomione, jest ekspozycja samochodów firmy Renault.
Widzimy, kolega Bogdan informuje wszystkich o organizacji, która tutaj jest, że tak powiem, zatwierdzona i a my na razie przerwiemy.
Właśnie sponsora dzisiejszej uroczystości, firmy Nawrot z Długołęki.
Będziemy kiedyś zaczniemy dekoracja zwycięzców dla kolegów nagrywać i dlaczego
Są wystawione cztery wspaniałe. Współpraca układała się wzorowo, dlatego dzisiaj na tej uroczystości serdecznie zapraszamy siedemnastego przodownika, kolegę Pawła Mocydlarza z oddziału Milicz. Proszę bardzo, kolega Paweł, czy jest z nami? Jeżeli nie ma, to będziemy wręczać nagrody tych hodowców, których nie ma, prezesom oddziałów.
Tu obecnie wręczane są nagrody dla uczestników lotu Magdeburg, ale też tutaj spotkaliśmy tutaj kolegę Dominika Palackiego i Radosława Małolepszego, którzy tutaj przyjechali może nie po wręczanie nagród, ale na zakupienie gołębi, tak?
Szesnasty przodownik, kolega Wiesław Gągała, oddział Milicz. Kolega Wiesiek jest z nami. Wiem, że wczesna pora, niektórzy dojadą koło południa, no ale trudno, wszystkiego byśmy nie byli w stanie
Jakimi gołębiami jesteście zainteresowani, Dominik?
No, jestem zainteresowany jedną samiczką od doktora Warzechy z linii prezydenta.
zorganizować. Piętnasty przodownik, kolega Marek Górny, na pewno go widziałem, serdecznie zapraszamy kolegę Marka.
Właśnie
To jest ta samiczka, co trzyma
Tak, piąty tata.
nie, to nie jest ta, ta samiczka jest tam w następnej klatce dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden, ale chyba tym samym gołębiem jest kolega Radek zainteresowany, tak?
No my razem.
Czyli razem kupicie, czy będziecie licy przebijać siebie?
Nie, jak kupimy to razem. No.
Kupicie to razem, tak? Czyli już pierwsza zmowa, można powiedzieć, cenowa nastąpiła. Dobrze. Będziemy dalej też tutaj kolegom przedstawiać innych uczestników, którzy tutaj biorą udział.
Czternasty przodownik, koledzy Jaworscy Michalak, oddział Milicz.
A teraz jeszcze zobaczymy, jak wygląda dekoracja zwycięzców lotu Magdeburg.
Trzynasty przodownik, tandem kolega Zbigniew i Norbert Kowalczyk, oddział
Ty, Dominik, brałeś udział w locie tym Magdeburg?
Brałem, ale z niepowodzeniem.
Milicz.
A teraz jaki będziesz puchar brał, otrzymywał dzisiaj?
Serdecznie zapraszamy obydwu kolegów.
Proszę?
Jaki puchar będziesz dzisiaj otrzymywał?
Panie senior, proszę bardzo, niech cała Polska widzi.
Dzisiaj będę odbierał puchar ze wspólnej listy lot połączonych oddziałów y, Milicz Odolany.
Panie Zbyszku.
Aha, to poczekamy, postaramy się dla kolegów sfilmować kolegę Dominika, żeby zobaczyć, jak wręcza, wręczany jest mu puchar za te y, sukcesy.
Tak jest.
Dwunasty przodownik kolega Jacek Smorawski, oddział Odolanów. Brawo dla kolegi. Jedenasty przodownik koledzy Usarek Janicki, oddział Odolanów. Serdecznie zapraszamy. Dziesiąty przodownik kolega Andrzej i Mateusz Frankiewicz. Prosimy kolegę w białym fartuchu, proszę seniora przy okazji też zabrać. Mati, proszę bardzo. To jest nasza nadzieja. Z oddziału Odolanów kolega Tomasz Jurka. Serdecznie zapraszamy, brawa dla kolegi. Także nadzieja jest duża, młode twarze, młodzi ludzie do emerytury. P Z H G B będzie silne. Ósmy przodownik oddział Milicz, kolega Piotr i Łukasz Mielcarek. Kolega Mielcarek, proszę bardzo. Nie ma jeszcze. Czy kolega Mielcarek gdzieś na papierosku może? Bo był widziany. No nic. Siódmy przodownik oddział Odolanów, kolega Eugeniusz Sztukowski. Szósty przodownik oddział Odolanów, Zbigniew Filipiak. Jest kolega Zbyszek? Piąty przodownik oddział Odolanów, kolega Stanisław Namysł. Zapraszamy także czwartego przodownika, kolegę Krzysztofa Rogala. Zapraszamy trzeciego przodownika, kolegę Dariusza Malinowskiego z oddziału Milicz.
Drugi przodownik kolega Kazimierz Nowakowski, oddział Milicz. Pierwszy przodownik kolega Arkadiusz Stępień, oddział Milicz. Tytuł drugiego wicemistrza kolega Andrzej, Andrzej i Maciej Pinkowscy z oddziału Odolanów. Serdecznie zapraszamy. Tytuł pierwszego wicemistrza zdobył kolega z oddziału Milicz Dominik Palarski. I tytuł mistrza połączonych oddziałów dla kolegi Arkadiusza Koniecznego z oddziału Odolanów. Serdecznie zapraszamy. Panie reporter, proszę się uszykować, bo zaraz będą fanfary i, i ładne fotki dla zwycięzców oddział Milicz Odolanów sezon dwa tysiące dwunasty.
Widzimy pucharek rocznego mistrza i wicemistrzowie. Arkadiusz Konieczny, mistrz. Po przywitaniu i po wręczeniu nagród możemy teraz zaprezentować kolegom więcej gołębi, które tutaj są na aukcji przygotowane. Tu widzimy klatkę, tu są akurat od numeru dwadzieścia dwa. Tak jak kolega Bogdan wspomniał, do trzydziestu dziewięciu będą te gołębie. Tu widzimy, pilnuje ich kolega Mateusz. Czy jakieś incydenty się zdarzały?
Nie, bez.
Nie, także spokojnie jest wszystko.
Dają zainteresowanie duże.
Duże jest zainteresowanie, hodowcy sobie mogą podejść, oglądać, nawet wyjąć gołębia, tak?
Tak, tak.
Wyjąć, po, po zobaczyć, zapoznać się z jego rodowodem. Zobaczmy, tu przy każdej klatce jest rodowód. Tutaj też jeszcze przy okazji z kolegą Pawłem porozmawiamy. Kolega tutaj, e, dowiedzieliśmy się, też jest jednym ze sponsorów tej imprezy, ale tu przyjechał chyba też zakupić jakiegoś gołębia?
Tak, jeżeli będzie taka możliwość, to na pewno policytuję się.
No będzie możliwość, bo to tylko kwestia zasobności portfela, podejrzewam, że będzie ograniczenie.
Dokładnie.
Kolega na jakiegoś szczególnie się tutaj nastawił gołębia?
Tą czarną samiczkę z klatki numer trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy, tak?
trzydzieści trzy.
trzy, dobrze. Nic. A którymi, Mateusz, gołębiami się najbardziej interesują tutaj hodowcy?
Numerem trzydzieści sześć w klatce.
trzydzieści sześć, tak?
Tak, numerem płową samiczką z numeru trzydzieści cztery.
To pokażmy ją może tutaj, o. Tu zobaczmy. Tam jeszcze chyba numerem dwadzieścia jeden Dominik Palarski z Wielki Małolepszy.
Dokładnie, dwadzieścia jeden. I tutaj pan Piszczała z numerem trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć. A Waldek Piszczała tutaj jest? Widziałeś go?
Nie, nie, nie.
Nie, nie ma go.
Przez Radka Malow.
W jego imieniu chyba będzie Radek Małolepszy tutaj licytował.
Tak.
Także zobaczmy te gołębie. My przejdziemy tutaj, pokażemy je w klatkach, niech one sobie tu siedzą. To są takie szpaki. Szpaków jest kilka. Cztery, pięć, około dziewięciu, dziesięciu szpaków. Teraz czekamy na kolejne wręczanie nagród. Tym razem będzie to z lotu Magdeburg. Do tego jeszcze troszeczkę nam zostało czasu. Tu widzimy w sumie trzydzieści dziewięć gołębi. Jeszcze raz pokażemy salę, przybywa coraz więcej osób, dużo osób jest na zewnątrz. Także w czasie aukcji będzie na pewno duże zainteresowanie, dużo osób jest.